Zapraszamy na krótki spacerek na Most Miłości na Chłopie oraz na punkt widokowy Zatoki i inne atrakcje. Wycieczkę rozpoczynamy z parkingu leśnego na Starniach. Po około 200 metrach z parkingu skręcamy, odbijamy lekko w lewo. Ups. I patrzymy pod nogi.
No i teraz tutaj.
No tylko tak cały czas lepiej jest, ładnie się zrobiło.
Aha.
A bez kieszeni, nie? Lepiej. <gasps> Wyjąć. Kiedyś tutaj broiły mocno bobry. Tamy budowały. Ale bobry zjadły wilki. I nikt tamy nie buduje. Nic nie widać tu. Stop, stop. Po około 500 metrach skręcamy w prawo. I szukamy kolorowych liści tej jesieni. No. Tu się przejść. Po bagniskach.
No, że po tej stronie mamy łąki. Były łąki.
No i po lewej stronie kiedyś były łąki jakiegoś chłopa, który je uprawiał. I stąd mamy nazwę podobno Mostka Miłości na Chłopie. Trzeba będzie się dopytać.
No, to jeden z nich tylko tyle, że chłopskie łąki były i dlatego na chłopie podejrzewam.
Mhm.
Odbijamy znowu w lewo. Po lewej stronie będziemy mieli łąki, co prawda zarośnięte. Wiosną żurawie, pyski drom albo dzioby. Można spotkać ślady dzików, zapachy wilka. I za moment dotrzemy na most.
I ostatnie 50 metrów do mostku.
No dobra. Może jednak coś mogę.
<laughs>
Kalina ładniejsza. No, tutek ładniejszy.
I pierwszy cel z naszych dwóch dzisiejszych celów.
Mostek Miłości na Chłopie.
Świeżo wyremontowany. W tym roku.
Majestatnie tutaj tak.
Wiem.
Jaka jest ładna czerwoniutko. Hej! Już się wcisnęłam. <laughs> Tam nie działa.
W stronę punktu widokowego na zatokach pójdziemy przez mostek. Ale warto odbić w prawą stronę i po około 100 metrach przejścia po chaszczach jest ładny widoczek na Dolinę Wdy. Takie rozlewisko tutaj.
Uważaj, bo i mokro.
Ale śliczne kolorki dzisiaj.
No.
Słoneczko robi swoje.
Wyłącz. Albo ja wyłącz.
Kalina. W zeszłym roku była dużo ładniejsza. Teraz idziemy ścieżką zarośniętą. Albo drzewa urosły, albo ja zmalałam. Te drzewa urosły, czy ja zmalałam?
No. Łąki jeszcze. Też pokażemy łąki.
I znowu po lewej stronie mamy łąki. Te, które mijaliśmy już dwukrotnie. I tu mamy żółty szlak. I tutaj wbijamy się, powiedzmy, na takie nasze szago. Jak my to tutaj mówimy, do ścieżki. Tam takie małe 30-40 metrów. Taka tu jesień się wydaje ładna.
No.
I doszliśmy do ścieżki, skręcamy w prawo
Która doprowadzi nas do punktu widokowego zatoki.
nowego zatoki.
Po lewej stronie tutaj mamy tylko las, a po prawej tak to wodę, którą widzieliśmy wcześniej, tylko z drugiej strony. I dziś nie ma łabędzi. Idziemy dalej. O. Dobra, nie będziemy mówić, że drzewa leżą pod nogami. W końcu w lesie jesteśmy. Trochę jednak dalej musi być, nie?
No.
Ja się nie mogę.
I odsłania nam się Zalew Żurski.
Lub jezioro Żur, jak to niektórzy też mówią. Jeszcze inaczej mówią?
Nie.
<laughs> A tam mamy tleń. A my idziemy dalej tam. Idziemy, idziemy. Kawałek ścieżką i później dojdziemy do drogi na górze, która doprowadzi nas do punktu widokowego zatoki.
Halina. No i chodź. Tak.
To idziemy. O.
A tu krzaczek kaliny.
Po kolorze pierwsza oznaka jesieni. I gonimy Kasię. Tak.
To chyba przez nas wydeptało.
<laughs> Ciekawiej jest iść przy brzegu, czyli tędy, i poprzebijać się po przewracane drzewa, a kawałek pójdę u góry, się na ścieżce spotkamy. O. Pozostałości po wichurze. I smerfetka mi uciekła.
Ale drzewa się kłaniają. I coś było słychać.
Jakaś gałązka spadła.
To była duża gałązka.
W dużym lesie.
I zbliżamy się do fajnej rzeczy, którą jest...
Czekaj. Chwila. Aha, ja mówię.
Okay. Zrobimy taki siak.
Nie, no dobra.
Co dobra?
No dobra, też jestem.
No.
<laughs>
I jest nasze drzewo, do którego trzeba się przebić. Drzewo, które krzyczy wow! Dobra, wyłącz.
Chociaż ja to drzewo nazywam niemym krzykiem.
No, i teraz zrobię. Przed punktem widokowym zatoki jeszcze jedno fajne miejsce. Skręcamy w stronę wody. Najpierw panoramkę na Zalew Żurski. O! A następnie atrakcja zwana Skarpą. Troszeczkę zarosła. Oddaj mi aparat. A właśnie. Coś takiego. Kiedyś prowadziła tutaj ścieżka, którą można było przejść, ale po ulewach wszystko się rozmyło.
Wychodząc ze skarpy, wchodzimy do lasu. Troszkę trzeba się poprzedzierać i mamy takie dwa buki. Z 1963 roku. 47 rok, 45.
56.
56.
Tu chyba 1905. Przynajmniej tak wygląda.
Czekaj, znów się
Że 1, 9, 0.
9, 0, 5.
No najprawdopodobniej.
Drzewo ma swoją historię powiązaną z ludźmi. No tutaj jest akurat KJ, ale to nie ja byłam. Troszkę byłabym bardziej wiekowa. A serduszko gdzie jest?
Tu jest.
I tu jest serduszko. I to drzewo ma nieźle lasek.
No.
Tu jest 1966. Tutaj mamy jakąś gwiazdkę. Chodzimy dalej w koło. Aha, a tutaj już nie wiem co jest.
A tam jest.
Tutaj jest kolejne drzewo, ale ono ma tylko inicjały KB.
No idziemy do drzewa.
1943 rok. Jakiś X nieznany. Czyli trzeba teraz stąd wyjść jakoś.
Znowuż na skarpę. Nie, tu będzie najprościej. Tu.
Ups. Kierujemy się z powrotem w stronę skarpy i na ścieżkę. Las trochę historii przetrwał tu swojej. Historię jakąś ma ukrytą. Ała.
Idąc ścieżką w stronę zalewu mamy skarpę, a tutaj ze 50 metrów niestety w te chaszcze, te dwa drzewa z tymi rycinami na drzewach,
Z historią.
które przetrwały dość sporo lat. No jakby to był 1905, to najstarszy, no to grubo ponad 100 lat. A jak tak, to najstarszy 43, no to i tak 80, tak?
80 lat.
Tak ono dużo już musiało być wtedy, że
I co by mogły opowiedzieć ciekawego? W końcu są inicjały, to były i parki.
i pozostałości po żywicowaniu sosien.
Sosen.
Sosen.
<laughs>
Nie, nie.
Wyłaniamy się z lasu i ukazuje nam się punkt widokowy zatoki. Ale ze względu na mocny wiatr nie będziemy tutaj pić kawki. Pójdziemy sobie kawałek niżej. Bliżej wody, chociaż bardziej ciche miejsce. A tak wygląda z punktu widokowego zatoki. Troszkę
Zobacz, dwie nowe ławki.
zarosło. Mamy nowe ławki.
Wygodne. O!
Jeszcze ja na nowych łapkach.
Jak się cieszę z nowej ławki. Idziemy na kawkę.
To miejsca, które często uczęszczają bushcraftowcy. Już kilka razy widzieliśmy śpiących ludzi pod namiotami.
To się da przejść? Da się. Na hamakach, gotujących obiadki, robiący nam zapachy pod nosem. <laughs> Nie mogę ścieżki znaleźć.
<laughs>
Ups. No. Jesteśmy na ścieżce i idziemy na taką małą plażyczkę. Tam jest zawsze ciszej, mniej wieje.
Bliżej wody.
Stamtąd przyszliśmy. Tam jest pleń. Tam kawałek dalej są skrzyniska. A w tamtą stronę jest grzybek. Z zatok do parkingu udajemy się drogą na wprost.
Został nam się 1 kilometrek. Jakie dwa cienie idą. Już.
Nie ma. Według pewnej nawigacji, którą byśmy odpalili, to powiedziałaby nam, że mamy się kierować na północny wschód. Czyli lekko w prawo. Tak było, nie?
Aha.
I kółeczko po rondzie zrobiliśmy.
I dotarliśmy do parkingu leśnego Starnie,
Na zegarku ile przyszliśmy?
gdzie stoi nasz samochód. O, się dokop do niego.
Jeszcze raz. O, to jeszcze raz powiedz ile.
Przeszliśmy 4 km 300 metrów. Małe kółeczko.
Poszliśmy tu. Wróciliśmy tu.
A tak naprawdę to tam za rogiem siedzieliśmy i czekaliśmy 2 godziny, żeby czas minął.
Ha, ha, ha.